Cześć, cześć, cześć! Witam was w kolejnym odcinku z Rocket League i y, mam oto takiego skinka. Mega spoko, mi się podoba. Styl mamut, by the way. Okej. Takie memowe okularki. Proszę mnie nie oceniać w komentarzach. Y, I dzisiaj y, sobie zagramy y, koszykóweczkę. Fani koszykówki na pewno y, polubią. Y, no i jedziemy z tematem. Y, co więcej. No i już widzimy się w, w, gier, w giereczce. Dobrze, trzy, dwa, jeden, ruszamy. W ogóle bardzo dużym minusem podczas tej gry jest to, że y, trzeba mieć umiejętność latania, w sensie chodzi mi o to, że, że podskoczyć jakby i, i, i włączyć tak turbo, żeby no jakby latać. Niestety ja tego nie, nie potrafię. W ogóle dzięki za wszystkie y, komentarze i y, tipy, które mi dawaliście y, pod ostatnimi odcinkami. A, a ja już y, no, będę starał się strzelić, nie, może nie bramkę, ale y, zdobyć punkt. Ajaja. Dobrze, nasza drużyna strzeliła y, gola. Proszę zobaczyć na tę piękną wbitkę do kosza. Coś wspaniałego. O, o takim czymś mówiłem, takim lataniu. Okej, teraz na razie musimy się skupić na wybiciu piłki z, spod naszej, naszego kosza.
Mm. Ajajaj, prawie strzeliliśmy. Kosza, no niech będzie. Można strzelić kosza w moim języku. O nie, właśnie straciliśmy punkt i jest remis. A to było piękne. O nie, do swojego kosza prawie strzeliłem. Ale zacięty jest ten mecz. Proszę państwa. Czy to nie jest? Najprawdopodobniej będzie dogrywka. Oczywiście jest dogrywka. Właśnie próbowałem latać. O, proszę zobaczyć. O nie! Piłka leci na nasz kosz, ale nie, jest, na szczęście nie trafia do naszego kosza. Tak! Nie! Spóźniony. A, właśnie, o nie. Przegraliśmy w dogrywce. Najgorzej. Zwycięzca pomarańczowi. <laughs> Dobrze, ale my zagramy jeszcze jedną y, gierkę koszykówki. Dobrze, więc my już jesteśmy w kolejnej gierce koszykówki. I właśnie nauczyłem się latać. Proszę państwa, czy to nie jest piękne? Jednak na padzie się łatwiej gra. Oj, właśnie zdobywamy punkt. Jest! Tak jest, jeden zero. Woo! Brawo my! A raczej Big Daddy, który strzelił bramkę.
Oj, oj, oj. Puściłem wodze fantazji i... Oj, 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 blisko naszego kosza jest piłka, ale na szczęście nie trafia do niego. O nie. Dobrze, dobrze. Nie ma, nie ma, nie ma, nie. Nie zdobędziecie punktu. A jednak zdobędą. Ech. No niestety jeden jeden. Mieli punkt wyrównujący. Dobrze, trzeba wybić. Ale nam się to nie udaje. I piłka zostaje. Ale dobrze, wybili, wybili. Ajajaj, nie trafiłem teraz w piłkę. Ale co tam? Teraz trafiłem i... I nic. Dobrze, Big Daddy. Tak, nie, tak. Zdobywamy punkt. Nie, jeszcze nie. Ale już prawie było. Dobrze, trzeba wybić tą piłkę. No znowu straciliśmy punkt. O, ale ładnie trafiłem w piłkę. Ale niestety to nic nie dało. Ale dobrze piłka leci i tak, zdobywamy punkt. Brawo! Mam asystę. Woohoo! Tak jest, trafiamy do kosza. Oczywiście, że tak. O, piłka blisko od kosza, ale nie trafia do niego.
O, proszę Państwa, czy to jest kolejny punkt dla nas? Oczywiście, że tak, jest cztery dwa, Big Daddy zdobywa punkt. Trochę to jest smutne, że ja nic nie zdobyłem, ale... Ale może teraz i tak jest! Kamik zdobywa punkt! Oczywiście, że tak. pięć dwa. Proszę Państwa, jaki to jest pogrom. To normalnie nie uwierzycie.
Proszę państwa, jaki to jest pogrom. To normalnie nie uwierzycie.
Oh man, bro. Dobra. Oj, prawie. Teraz już było prawie, ale widzę, że przeciwnicy już się poddali. W ogóle nie, nie walczą. Wybijam. Tak średnio w sumie, ale wybijam. O! Będzie gol! Znaczy będzie kosz. Tak jest, Kamik zdobywa punkt. Kolejny raz sześć dwa. Ależ piękne bramki. No, ten wyskok mi akurat się nie udał. Ale może Big Daddy i ja coś zdziałamy. A może jednak nie? Piłka jest przy naszym koszu, ale jednak nie. Nasi przeciwnicy muszą się sporo nastarać, żeby... I tego nie zrobią. Jeszcze na dobitkę, oczywiście na sie... Ale jednak nie. Dobra. Cofu... Cofam te słowa, ale sześć dwa. Bardzo dobry wynik. Okej.
Dobra. Ja już bym kończył ten odcinek. Dzięki y, za wszystkie lajki z góry i subskrypcję na kanale, bo za te piękne bramki Kamiksa i Big Daddy'ego y, to po prostu należy się ten y, like i sub, subskrypcja z dzwonkiem, tak o po prostu. Y, a ja już się z wami żegnam, no i cześć, cześć!